Co ma wspólnego sznurowadło z paralotnią? Otóż ma. Może nie każde sznurowadło, ale mamy tutaj sznurówkę. No cóż, bardzo starą. O, była zawiązana w tym miejscu przez bardzo długi czas, bo ja noszę te buty, ale nie rozwiązuję, chyba żeby się same rozwiązały. To jest taki objaw, że może ktoś, kto był w wojsku, może wie, bo to jest sznurówka wojskowa tak naprawdę. I teraz co to ma wspólnego z paralotnią? To jest sznurek. Taki, zaraz ja go tu trochę rozplączę, żeby go wydobyć. To jest linka w oplocie, czyli dokładnie to samo, z czego zrobione są linki w paralotni. Czyli mamy rdzeń i oplot. Rdzeń bardzo mocny i oplot pilnujący tego rdzenia, żeby to się nie rozpadło na kawałki, nie rozdzielało. O, taki rdzeń. I mniej więcej w paralotni jest to samo. To jest grubsze, co prawda, bo to jest sznurówka. Te w paralotni linki są troszkę cieńsze. O, i ten rdzeń taki jest pływający po tym, znaczy ten oplot jest pływający po rdzeniu. Teraz tak, to się może splątać, prawda? Zrobimy taki supeł, zawiążemy, o, i jest splątane. I teraz, no, niby jak gdyby to było coś cienkiego, cieniutka linka i jakaś taka miękka, no to byłby problem, żeby to rozwiązać. Ale teraz o, ciach, pociągnę i to się rozplątuje. Na tej samej zasadzie linki w paralotni są dokładnie tak samo zbudowane, są raczej cieńsze od tego, bo to jest dosyć grube, ale jednak sposób ich rozwiązywania też jest bardzo podobny. Kto był w wojsku, ten może miał takie sznurówki i pamięta, że buty wiązało się na supeł, nie na jakieś tam pętelki, żeby łatwo było rozwiązać, tylko na twardy supeł. I mimo to te buty można było łatwo rozwiązać z tego powodu, że właśnie sznurówka jest taka, bo to jest wojskowa sznurówka i to można łatwo rozwiązać. I paralotnia właśnie dlatego nie plączą się te linki w paralotni, że to są właśnie takie linki. One są cieńsze, ale różnica jest bardzo subtelna i nikt tam na siłę nie wiąże tych supłów w paralotni, tylko jak to się przypadkiem splącze, to też bardzo łatwo jest to rozplątać.